Jakiejś takiej egzystencji w Wally, -E, którzy mm -hmm. poruszają się na takich wózkach. Więc jest to taki motyw, który przewija się właściwie przez większość tych filmów. Jest taka teoria, właśnie w ramach tego PCU, która mówi, że by and large to jest um, giga korpo stworzony przez sztuczną inteligencję, żeby pozbawić e, planety Ziemi ludzi. I żeby to maszyny mogły przejąć władzę nad światem. Czy tą sztuczną inteligencję stworzył syndrom bodajże? Z... Syndrom, tak. tak. Który, właśnie to jest ta sztuczna inteligencja, która zaczęła się rozwijać w... i nie ma mocnych. No, widzisz więc wszystko się, wszystko się bardzo ładnie łączy widzę Tomku, na nadążasz także super fajnie, więc mamy ziemię, która jest kompletnie zniszczona i na której nie da się ludzie nie mogą już egzystować więc kto egzystuje na tej ziemi? Maszyny tutaj kolejnym etapem tego, tego świata są jest film Auta i jego kolejne części kiedy już na ziemi właściwie nie ma w ogóle ludzi tutaj już ziemia trochę została doprowadzona do porządku i te maszyny żyją m, sobie na tym świecie, ale żeby właśnie jakoś nadać taki sens swojej egzystencji w pewnym sensie przejmują cechy, Charakteru, czy jakoś taką emocjonalność swoich dotychczasowych bohaterów, właścicieli, jakimi byli ludzie, tak też starają się jakoś egzystować w takim świecie, powiedzmy, paraludzkim, w którym te zachowania, mechanizmy, nie wiem, jakieś takie relacje społeczne są zachowane, oczywiście w pewnym krzywym zwierciadle, no ale jednak są dosyć mocnym odwzorowaniem, e, dosyć mocnym odwzorowaniem e, no jakby relacji między ludźmi. Później pojawia się dalsza część filmu Wally -E, która jest... E, 2805 rok, kiedy już jest ta jakby nie, nie prequel powiedzmy, czy nie zarysowanie akcja, już ta realna, e, realna akcja filmu, kiedy te roboty starają się trochę uporządkować ten świat i kiedy zakwita, po bardzo, znaczy zakwita czy kiełkuje po bardzo długim czasie naturalne drzewo. Które jest zaskakujące podobne do drzewa, które pojawia się w filmie e, dawno temu w trawie. Nie wiem, czy widziałeś ten film. Tak, to jest film z 98 roku i tam zauważ nie ma w ogóle żadnych postaci ludzkich. I tutaj jest też właśnie ta teoria mówi o tym, że te... Stworzenia, te, te owady, które tworzą sobie tak naprawdę swoją cywilizację, tak, bo mają kina, mają maszyny, które same tworzą, mają tak naprawdę cały swój własny ekosystem, bardzo mocno zbliżony do ludzkiego. One mają pewną misję, która ma właśnie przywrócić roślinność na świecie i prawda ten świat jakoś tak trochę e, odbudować te, te ekosystemy popchnąć do przodu. No i ostatnią fazą e, jest faza e, spod firmu Potwory i Spółka w której, no znowu doklejając do tej teorii, te potwory są w pewnym sensie wyewoluowanymi zwierzętami które no cóż, czerpią w pewnym sensie z ludzi poprzez no bo tak jak pamiętacie, być może w potworzach i spółka, ten cały świat potworów jakby naładował się na początku dziecięcym krzykiem, a później mhm. okazało się, że krzyk nie jest tak efektywny jak nie pamiętam. jak dziecięcy śmiech i to trochę przewróciło prawda, całą tą narrację, że potwory wcale nie muszą być straszne, że potwory stały się w pewnym sensie komediantami. Ja które... a to jest wspaniały to jest film. film no. Jest i jest jeszcze i tutaj znowu i um, potwory wchodząc do domów dzieci używają drzwi, takich mhm. powiedzmy magicznych drzwi, portali, które które jakby są znoszone na takich pewnych podnośnikach i przez te drzwi docierają do, do różnych dzieci. Jest właśnie w ramach tej teorii te potwory z ponad 3000 roku cofają się do przeszłości, kiedy, tych, kiedy ci ludzie jeszcze egzystowali i z których mogą, na których mogą w pewien sposób żerować. No ale właśnie jest jeszcze jedna, jeden element bardzo ważny tej historii, mianowicie dziewczynka o imieniu Bu, która mm, trafia do świata potworów, mhm. którą straszy na początku sali. I to jest najciekawsze moim zdaniem, plot twist tej całej historii, ponieważ wedle y, teorii Pixar Universe, buł jest czarownicą z Meridy Walecznej. Co? Czekaj, nie, jak, ale jak to? No bo przecież do którego roku cofaj, cofa się sali, jak, jak strasze było? No ale właśnie y, bułu, chcąc y, jakby uratować trochę ten świat i szukać sali jego. Y, Nabywa umiejętności zarządzania czasoprzestrzenią. I tak mhm. jak zauważysz, w Meridzie Walecznej czarownica zawsze używa drzwi. To znaczy, ona przechodząc przez drzwi, przenosi się w czasie. Na półkach e, jej tego drewnianego domku pojawiają się motywy z filmów Pixara późniejszych, jak na przykład wycięta w drewnie postać Sariego. Mhm. E, pojawia, się też w, um, pojawia się też motyw festiwalu, na który ta czarownica się. Um, wybiera, który tak naprawdę pojawia się, znaczy jakby linearnie jest powiedzmy na wysokości czasowej, tam chyba właśnie Potworów i Spółka, albo Rata, tu już teraz nie pamiętam, także ona ewidentnie podróżuje w czasie. I właśnie jest no, jakby, jest tym takim Spoiwem łączącym te wszystkie historie, mówiące o tym, że tak jakby ona miesza w, tej całej, w, w tym całym ciągu przyczynowo-skutkowym, chcąc właśnie podążać za tym swoim ulubionym bohaterem. No też ona, tak jak Bu, nazywała chyba Saliego Misiem. Tak, ta czarownica z Meridy Walecznej ma bardzo dużą obsesję na punkcie niedźwiedzi, to też finalnie się przekłada na akcję Meridy, ponieważ matka Meridy zostaje zamieniona w niedźwiedzia. Także no, historia jest dosyć mocno pokrętna. Kiedy o tym opowiadam w ciągu 10 minut, to brzmi jak jakiś totalny miszmasz i, i te fazy zwierząt gadających, nie gadających ze sobą są, brzmią dość absurdalnie. No masz to jest trochę trudniejsze zadanie, bo to jest ponad 20 filmów, spokojnie. Tak. Tarantino się zatrzymuje na jakichś dziesięciu i tam e, myślę, że są dużo, dużo, mniej tego wszystkiego jest. To so, to czego ja na przykład w ogóle przypomniałem sobie, jak opowiadałaś o firmie, że, o firmach, które się pojawiają w filmie, ja sobie przypomniałem o tym, że oczywiście nie wspomnę o moich ulubionych papierosach Red Apple, które się pojawiają u Tarantino. W pewnego latu, pewnego razu, razu w, w Hollywood przecież tak. reklamuje je e, Leonardo, tam, DiCaprio. Leonardo DiCaprio, dokładnie Czyli tak. Rick Dalton. I też sok G.O. Juice. Czyli nawiązanie do OJ, czyli Orange Juice. Jakby to są, to są firmy, które się pojawiają, super, jakby te, te firmy są bardzo często spoiwem między tymi uniwersami, bo tak samo jest przecież w MCU, gdzie jest OSCORP, gdzie są te takie korporacje, które są RAND, firmy, które, które w jakiś sposób się pojawiają, bo nawiązują w jakiś sposób do bohaterów, do antybohaterów i tak dalej. I to jest w każdym. W każdym z tych uniwersów, myślę, że brandami bardzo łatwo tutaj jest. Tak, ale zobacz, się. jaka to jest ironia, przy, przy, przynajmniej w przypadku Pixara, no bo Pixar w 2006 roku został wchłonięty już oficjalnie tak, przez Disneya. Przez Disneya. Um, no i no cóż, Disney jest teraz po prostu mega giga korporacją, turbo tak. korporacją, która tak naprawdę pożera cały przemysł albo znaczną część przemysłu filmowo, no, filmowego w dużej mierze, ale też nie tylko, bo to są i parki rozrywki i e, przedstawienia teatralne, no jakby Disney właściwie swoimi mackami oplata cały glob. A tutaj jako tak naprawdę głównego hmm, jako szwarc charakter stawia giga by and large, która jest stworzona w pewnym sensie przez sztuczną inteligencję. Także tak. tutaj ja widzę pewną taką, hmm, no nie powiem, że niekonsekwencję, ale coś takiego dość ciekawego tu się dzieje. No właśnie, ale jeszcze kończąc wątek potworów i spółka. No tutaj był szuka Saliego przy pomocy portali czasowych, no ale dobrze, jakby zakładając, że te potwory i spółka rzeczywiście dzieją się w tym postświecie, w którym to zwierzęta ewoluowały w te powiedzmy potwory i mhm. mają pewne cechy, może już też bardziej ludzkie, które nabyły wcześniej, jako w tej pierwszej fazie ewolucji zwierząt na etapie, gdzie jest NEMO i, i ratatuj. No jest jeszcze druga część potworów i spółka, która nazywa się Uniwersytet potworny. i Dzieje się w roku, bodajże 1000... 300, a przynajmniej w tym roku mniej więcej zostało założony ten uniwersytet. No i też jest to taka teoria, że te potwory gdzieś tam jeszcze, no nie wiem, jakby koegzystowały na tym świecie i uczyły się szkoły straszenia, także tutaj się pojawia jakby oddzielna linia, linia czasowa. No jak one finalnie. W do naszego świata nie wiadomo, jest to bardzo zagmatwane. Ja bardzo polecam po wysłuchaniu tego odcinka wejść na stronę Johna Negroniego, który jest autorem tej teorii, bo tam on bardzo, bardzo obszernie opowiada o całym tym ciągu linearnym. Co ciekawe z komentarzami niedowiarków, to znaczy po jakimś tam etapie, powiedzmy, tej historii mówi, no dobra, ale część osób powiedziała, że jest tak i tak, że to się nie klei mhm. do całej historii, ale ja uważam, że tak i tak i śmak i jakby jest tutaj pewien jakiś taki ciąg logiczny, także no cóż, ciężko to ująć w jednej takiej schludnej brzmiącej, logicznej historii, bo tych filmów jest bardzo dużo. Tym to pamiętajmy, że to nie jest bardzo... potwierdzona teoria, tylko jest, jest teoria fanowska. Więc teraz pytanie jak bardzo da się naciągnąć pewne motywy do jednej spójnej historii. Jest rzeczywiście, tak jak no, na pewno kojarzysz, w filmach Pixara twórcy bardzo często puszczają oko do, do odbiorcy, przemycając właśnie motywy z innych filmów. Ja na przykład teraz dopiero, się, dopiero zauważyłam takie rzeczy, bo to są często bardzo małe symbole albo motywy, które się pojawiają z innych filmów. Jak na przykład w filmie Ratatouille Linguini próbuje włożyć na początku remiego do spodni, szukając możliwości, żeby szczur pomagał mu w gotowaniu w sposób niewidoczny dla innych. I od, od, jakby odchyla kawałek spodni i ma na sobie bokserki z logo i nie ma mocnych. Tak? To są takie różne no bardzo. To, no co ty? Naprawdę, są czerwone w to i, i nie ma mocnych. Albo na przykład ktoś wyczaił, że na tablicy. Endiego z tej story jest przypięta karteczka, na której jest numer telefonu i adres Ellie z filmu Up. Czyli tej, która żony tego mm -hmm. z staruszka, która niestety umiera. Także jest tych, tych rzeczy jest bardzo dużo, to zwłaszcza warto zwrócić uwagę na to by and large, bo rzeczywiście pojawia się w bardzo wielu filmach, nie ma mocnych przez tej story po, mm, po chociażby, chociażby e, Wally -E i e, e, auta, e, także no, rzeczywiście jest to jeden element, który spaja te wszystkie historie. No, i tutaj można też się zastanawiać, czy Pixar kiedykolwiek potwierdzi tę teorię. No, bo jakby te, te Easter Egi, czy te takie mrugnięcia okiem do widza, nawiązania do innych filmów, są bardzo często widoczne albo niewidoczne, ale jeżeli ktoś chce, to poszuka. Ale też takie rzeczy się pojawiają w filmach Disneya Stricte, jak chociażby to, że pamiętam, to taka rzecz, która mi przychodzi do głowy, to to, że Herkules pozował do, do, do obrazu, nie wiem czy pamiętasz, mając mhm. na głowie skórę skazy. Te, tak, a na, jak jest w małej Syrence, z tego co mi się wydaje, wjeżdża Poseidon Posejdon to był Posejdon? Tryton. Kru, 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 tryton. Wjeżdża tam na taką scenę. To w, wśród publiczności stoi gufi i myszkamiki W. Zutopia zoo, się ten film nazywa? Kurde, cały tak, e, czas zap, zapominam. Nie, jest... wydaje mi się, Wierogród. że nie. Zwierzogród, no tak. A po angielsku się nazywa chyba Zupolis w ogóle. Zutopia? E, tak, na pewno? Tak. Wydaje mi się, że nie. Ja e, się w, wydaje, w każdym razie tak. zwierzogród, w Zwierzogrodzie jest e, gość, który sprzedaje pirackie płyty DVD i na pirackich płytach DVD jest zwierzę, są zwierzęce wersje filmów Disneya, w tym na przykład Wajany Frozen 2 i. Czegoś jeszcze, czyli filmów, które jeszcze nie wyszły. Mm -hmm. I to jakby taki teaser, że patrzcie, mamy w produkcji filmy takie a takie, które właśnie były zrobione na podstawie tych bohaterów ze Zwierzogrodu. I były też, z tego co mi się wydaje, Ralph Demolka i coś jeszcze. Już tak, Ralph Demolka, drugiej części, pojawiają się, się książki Disneya. Tak. Co tam się jeszcze dzieje? No, tych motywów jest naprawdę bardzo dużo. Są w ogóle całe. Wątki na Redditie i całe duże rekordy na Wikipedii, które wyłapują te wszystkie easter eggi, warto się w to zagłębić, chociaż ta czapka foliowa zaczyna się mocno zaciskać wokół tak. głowy, kiedy zaczynasz sobie wchodzić w temat i, i widzieć, jak dużo jest tych połączeń. Także, no cóż, teraz pytanie, tak? czy to jest czy to są po prostu takie luźne, dowcipne nawiązania, czy faktycznie mhm. stoi za tym cały świat? No, to te, ja w ogóle dla mnie najlepszą opcją byłoby, gdyby to, było, gdyby to było cały czas niepotwierdzone, gdyby oni tego nie potwierdzili w ogóle, a mimo wszystko puszczali to oko do, do widza. Bo w momencie kiedy oni to potwierdzą, to mam wrażenie, że trochę magii tutaj z tego, z tego ulatuje. E, co prawda w przypadku Tarantino na przykład to, się nie, to dla mnie się nie wydarzyło, więc mogę nie mieć racji. Ja w przypadku Tarantina wręcz chętniej szukam tutaj tutaj powiązań, tylko że tarantino też jest specyficzny. E, też jakby w kontrze do mojej opinii jest to, że MCU jest połączone cały czas i wszyscy wiedzą o tym od samego początku, bo te filmy nie kryją się z tym już od. Pierwszego, nawet filmu, jak, jak ktoś uważnie ogląda. I też, jakby tam oni nawet nie musieli potwierdzać, bo to od razu było w ten sposób budowane, i wręcz z przyjemnością po prostu się, się, się wyszukuje tych histeregów. Tych I nie wiem, czy gdziekolwiek, kiedykolwiek było tak dużo ich, jak, jak w całym MCU, bo pierwsze trzy fazy. Zwieńczone tutaj Avengersami Endgame, są kopalnią easter eggów i różnych nawiązań, i foreshadowingów związanych z tym, i, jacy bohaterowie jeszcze się pojawią, jakich jeszcze mają w zanadrzu. No, jest to naprawdę, ale to jest po prostu temat na inny odcinek, bo jestem tutaj pasjonatem, więc myślę, że, że kiedyś opowiemy o tym. Może przy okazji, jak będą wychodziły kolejne filmy, to, to trochę, trochę znajdziemy jakiś na, moment na. Jeszcze chwilę na nie poczekamy, tego. niestety, także. Tak, no właśnie. Także, no. To jest, tak. no, ale właśnie chciałam Cię w Tomku spytać odnośnie tego wszystkiego, co dość pokrętnie tutaj przedstawiłam, yy, ponieważ ta teoria kończy się na roku 2015, to znaczy na. Yy, to znaczy, że po tym roku wyszło jeszcze kilka filmów Pixar. i y. zastanawiam się, jak można byłoby je, zakładając, że ta oś czasowa jest prawdziwa, ułożyć. Jest film Coco, który opowiada o chłopcu, który podczas Dia de los Muertos przenosi się do świata zmarłych. Jest film Toy Story 4, który jest takim trochę. Tam się pojawiają jeszcze ludzie, tak? To nie jest świat bezludny, bo pasterka, czyli love interest chudego, trafia do antykwariatu i nie wiem, czy widziałaś ten film, mm -hmm. czy nie. Okej, okay, dobrze, to nie będę mówiła więcej. Jest film, no jest film naprzód, który jest moim zdaniem w tym kontekście najciekawszy, bo to jest świat magicznych stworzeń, um, którego głównymi bohaterami są elfy, które żyją w świecie, w którym magia została porzucona na rzecz technologii. Więc dla mnie to już jest ten moment tutaj blisko potworów i spółka logicznie, ponieważ one też napędzają z Albo może z to być kompletnie, wiesz, na taki